Ciepła czy przymrozkowa, sucha czy z deszczem? Prognoza długoterminowa na wiosnę dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Artykuł został napisany przez pana Roberta Marcinowicza. Znajdziecie go na stronie incus meteo kropka com. Zapraszam na stronę incus meteo kropka com oraz również sieć obserwatorów burz, czyli obserwatorzy kropka info. Wszystkie linki znajdziecie w opisie, a ten materiał możecie słuchać również jako podcastu. Za nami mocno kontrastowa zima. Z jednej strony przyniosła wręcz powiewy wiosennej aury, z drugiej otrzymaliśmy porcję dwucyfrowych mrozów. Była także bardzo sucha, a w niektórych regionach kraju, zwłaszcza na południu, ekstremalnie sucha. Czy wiosna będzie bardziej stabilna? Czy przyniesie więcej opadów niezbędnych w okresie wegetacji? Jaka będzie wyglądać sytuacja w innych regionach Europy? Sprawdza to nasz zespół, od którego wyszła prognoza długoterminowa na wiosnę dwa tysiące dwudziestego piątego roku. pierwszego marca rozpoczęła się meteorologiczna wiosna. To trwający dokładnie trzy miesiące okres, obejmujący marzec, kwiecień i maj, pozwalający uprościć prognozy sezonowe i analizy klimatyczne. Na tą termiczną miejscami przyjdzie nam jeszcze poczekać, mimo fal ciepła. Fenologiczna również jeszcze potrzebuje nieco czasu. Z kolei astronomiczna i kalendarzowa zbliżają się wielkimi krokami, nadejdą odpowiednio dwudziestego i dwudziestego pierwszego marca. Zima przełomu dwa tysiące dwudziestego czwartego i dwa tysiące dwudziestego piątego roku ostatecznie zapisze się jako najcieplejsza od normy i zdecydowanie bardziej sucha. Mimo chłodnego lutego, który przyniósł ujemną anomalię temperatury bliską jednego stopnia, to sumaryczne trzy zimowe miesiące były cieplejsze wstępnie o około półtora stopnia. Wbrew prognozie luty był skrajnie suchy w całej Polsce, na niektórych stacjach w południowej części kraju nie przynosząc w ogóle żadnego opadu. Styczeń natomiast przyniósł nieco więcej opadów na północy Polski niż było to zakładane, natomiast grudzień generalnie pokrył się z prognozami długoterminowymi. Znając charakterystykę zeszłej zimy, sprawdźmy, jak wygląda prognoza długoterminowa na wiosnę dwa tysiące dwudziestego piątego roku w Polsce i Europie. Marzec, zgodnie z prognozą długoterminową, będzie miesiącem cieplejszym i niestety nadal dosyć suchym. Choć anomalia opadów najpewniej nie będzie aż tak ekstremalna jak w lutym, to nadal niedobory opadów dadzą się we znaki na początku sezonu wegetacji. Lokalnie średnia wieloletnia może zostać przekroczona, jednak związane to będzie w większości z przelotnymi opadami konwekcyjnymi, które nie są długotrwałe, a ich intensywny charakter sprawia, że znaczna część wody nie jest zatrzymywana przez glebę i rośliny.
Sumarycznie marzec będzie opadowo nieco poniżej normy oraz z temperaturą prawdopodobnie w przedziale od jednego do dwóch stopni ponad normę wieloletnią. Istnieje jednak wariant, w którym marzec będzie znacznie bardziej suchy i cieplejszy, ten jest jednak mało prawdopodobny. W kwietniu nie spodziewamy się większych zmian w ogólnej sytuacji pogodowej. Deszczu może być jeszcze mniej, a anomalia dodatnia temperatury wyniesie od pół do półtora stopnia. Wiodące wyliczenia dają aż pięćdziesiąt procent szans na to, że kwiecień będzie w gronie trzydziestu procent najbardziej suchych w ostatnich pięćdziesięciu latach i tylko dwudziestu do trzydziestu procent szans na to, że będzie blisko normy lub powyżej normy opadowej. Przewidywana na ogół wyżowa dominacja sugeruje ponownie brak długotrwałych opadów deszczu, choć epizody związane z przelotnymi opadami jak najbardziej będą miały miejsce. Maj daje większe nadzieje na przełamanie suchego trendu, choć nie wszędzie. Na wschodzie Polski nadal prawdopodobny jest lekki niedobór deszczu. Z kolei w pozostałych regionach będzie go według obecnych prognoz blisko normy. Dodatnia anomalia temperatury nadal będzie oscylować w okolicach od pół do półtora stopnia. Mamy jednak istotną zmianę, brak dominującego wyżu nad środkową Europą. Zamiast niego nad północną i północno-wschodnią Europą powinny mocniej zaznaczyć się niże. Daje to nadzieję na większą ilość stabilnych opadów, ale też stwarza potencjalne zagrożenie silnymi burzami na początku sezonu. Nadal cieplejsze od normy Morza Śródziemne i Czarne będą stanowić doskonałe paliwo dla potencjalnych wiosennych burz. Wyżowa, na ogół spokojna aura w centrum, poza Polską, także w znacznej części Europy swoją dominację zaznaczą tam pogodne wyże. Praktycznie przez całą wiosnę na zachodzie kontynentu będzie przeważać dodatnia anomalia ciśnienia na poziomie morza. Wiązać się to będzie z wyższymi niż zazwyczaj temperaturami, większą ilością słońca oraz niedoborami opadów. Okresowe, zwłaszcza pod koniec wiosny, przebudowy pola barycznego pozwolą na napływ bardziej wilgotnych mas powietrza do środkowej części kontynentu, jednak zachód w większości pozostanie wolny od burz i wędrujących frontów. Ewentualne opady będą związane tam z burzami, co nie wpłynie pozytywnie na sytuację hydrologiczną. Intensywne i krótkotrwałe opady nie wchłaniają się w glebę tak dobrze jak długotrwały, umiarkowany deszcz. Mimo ogólnej dominacji wyżowej, sezon burzowy w Europie Zachodniej, Środkowej i Bałkanach przyniesie silniejsze zjawiska.
Wyż to także zagrożenie późnymi przymrozkami. W sytuacji, w której układ wysokiego ciśnienia ulokuje się nad zachodem Europy, napływać do nas będą na ogół wilgotne i cieplejsze masy powietrza znad Atlantyku. Jeśli jednak przesunie się on dalej na południe, ustąpi on chłodniejszemu powietrzu ze wschodu, które w ciągu dnia przynosić będzie czyste niebo i relatywnie ciepłą pogodę, jednak nocami możliwe będą przymrozki. Taki scenariusz jest także możliwy we wcześniejszych tygodniach wiosny, jednak większe szanse będą właśnie w maju, na co wskazuje zerowa anomalia temperatury na poziomie osiemset pięćdziesiąt hektopaskali nad środkową i wschodnią Europą. Jednocześnie analiza anomalii wysokości geopotencjału sugeruje silną blokadę wyżową, która w drugiej połowie wiosny zacznie stopniowo maleć, dając miejsce nie tylko opadom i burzom, ale i okresowym spływom chłodu. Więcej burz i opadów na południu. Basen Morza Śródziemnego może wcześniej liczyć na falę upałów oraz nadającą się do kąpieli temperaturę wody. Wody powierzchniowe są już teraz cieplejsze od normy, a wraz z nastaniem wiosny będą one tylko coraz cieplejsze. Z jednej strony to dobry znak dla plażowiczów i osób szukających wcześniejszego ciepła, z drugiej jednak ciepłe wody wcześniej staną się paliwem dla potencjalnych ulew i burz. Szczególnie prawdopodobne będą one we wschodniej części akwenu, na południu Turcji, na Cyprze, na wybrzeżu Egiptu i Lewantu. Zwiększona ilość opadów oraz miejscami burz przewidywana jest także w pierwszej połowie wiosny nad Macedonią, zachodnią Bułgarią oraz w okolicach kwietnia nad Morzem Jońskim, Kreteńskim, Albanią i południowo-wschodnimi Włochami. Zacznie się tam wówczas zaznaczać obszar dominacji niżowej, który w maju powinien nasilić się nad Bliskim Wschodem, przynosząc tam częstsze burze i opady. Z mniejszą częstotliwością burze i opady pojawiać się będą także nad Adriatykiem, Włochami i zachodnimi Bałkanami, rozciągając się ku Alpom, które mogą stać się jednym z najbardziej burzliwych regionów kontynentu. Mimo wyższych od średniej temperatur powietrza i morza, południe Półwyspu Bałkańskiego, czyli Turcja, Bliski Wschód, początkowo również Hiszpania, mogą spodziewać się większej ilości deszczowych i burzowych dni. W mniejszym stopniu aktywność burzowa zaznaczy się na zachodzie Morza Śródziemnego, gdzie szybko wyraźną dominację niżową zastąpi jedynie nieznaczna ujemna anomalia ciśnienia. Pozwoli ona na okazyjne burze, miejscami gwałtowne nad Półwyspem Iberyjskim, jednak od kwietnia szanse na te zjawiska będą relatywnie niskie, ograniczone głównie do południa regionu.
Najwięcej opadów spodziewamy się w marcu, głównie w Katalonii i na Balearach. Kwiecień opadowo powinien być tam w normie, a maj nawet nieco poniżej. Jednocześnie Hiszpania i Portugalia będą zmagać się z jedną z najwyższych anomalii temperatur w całej Europie, zwłaszcza pod koniec wiosny. Sporadyczne opady oraz wysokie temperatury i większa niż zazwyczaj tendencja do dominowania tam wyżów mogą być mieszanką, która doprowadzi do wczesnego sezonu pożarowego. Zachód kontynentu będzie w większości zdominowany rozbudowującymi się tam wyżami. Przez większość wiosny będą one odpychać opady dalej na północ i południe, sprowadzając większe niż zazwyczaj ilości deszczu nad Skandynawię oraz burze na Półwyspie Iberyjskim. Zwiększone promieniowanie słoneczne, spowodowane mniejszą niż zazwyczaj ilością chmur, przyspieszy wysuszanie ziemi. Dodatkowa znaczna dobowa amplituda temperatur i wyższe niż zazwyczaj wartości na termometrach mogą poważnie utrudnić wzrost roślin na początku okresu wegetacji. Szczególnie rośliny wymagające wody będą miały poważne problemy. Nadchodzące nad region fale ciepła, a pod koniec wiosny pierwsze upały dopełnią dzieła zniszczenia. Niestety istnieje aż czterdzieści procent szans na to, że trzy wiosenne miesiące będą pośród najbardziej suchych na zachodzie Francji, północy Hiszpanii i Portugalii oraz w Anglii i Walii. Co prawda opady będą tam występować, jednak poza pojedynczymi incydentami będą związane z burzami. Te miejscami gwałtowne będą niszczyć te uprawy, które udało się uratować przed suszą. Choć sielski taki krajobraz utrzymujący się przez większość wiosny to zły znak dla rolników. Dominacja wyżów nad Europą Zachodnią może poważnie wpłynąć na jakość i wielkość zbiorów w tym roku. Dla szukających jednak wypoczynku zachód Europy powinien być wymarzony, ciepły i na ogół pogodny jeszcze przed rozpoczęciem sezonu. Niższe ceny i wysokie szanse na dobrą pogodę mogą być okazją do odwiedzenia zachodnioeuropejskich stolic i kurortów już w kwietniu czy pod koniec marca. Turystyka może więc liczyć na dobry początek okresu wakacyjnego oraz wczesny start wysokiego sezonu. Również mieszkańcy krajów Zachodu, którzy nie trudnią się rolnictwem czy sadownictwem, będą mieli wiele okazji do wypoczynku. Nie można jednak stracić czujności. Po długich okresach stabilnej, ciepłej aury, nagłe przebudowy pola barycznego mogą sprowadzić tam gwałtowne niszczycielskie burze. Choć będą one relatywnie rzadkie, to już wcześnie, na początku sezonu mogą być wyjątkowo silne.
Skandynawia, zwłaszcza zachodnia, będzie najmniej suchym regionem Europy, pomijając rozproszone punkty we wschodniej części akwenu Morza Śródziemnego. Rozległe wyże z nad centralnej i zachodniej Europy nie będą tu sięgać i przez większą część wiosny przechodzić tu będą tradycyjne opady i niże. Marzec może jeszcze przynieść mniejszą niż zazwyczaj ich liczbę wskutek możliwej rozbudowy pola wyżowego dalej na północ. Od kwietnia jednak stery przejmą niże, sprowadzając większe niż zazwyczaj opady. Wyższe od normy temperatury mogą także faworyzować częstsze burze z jednym czy dwoma poważnymi incydentami w Norwegii czy we Szwecji. Szczególnie w sytuacji przejścia niżu z rozbudowanymi frontami, ściągającego cieplejsze powietrze daleko na północ. Wędrujące przez Skandynawię niże będą nieść zmiany pogodowe dalej na wschód ku Finlandii i północno-zachodniej Rosji. Ich fronty będą także sięgać dalej na południe, okresami zagłębiając się w Europę Środkową i Wschodnią. W czasie przebudowy pola wyżowego na zachodzie niże oraz fronty mogą zagłębiać się w kontynent, przynosząc większe ilości opadów, a także burze. Nie będą to na ogół częstsze sytuacje w pierwszej połowie wiosny, dopiero przełom kwietnia i maja oraz sam maj mogą tam okazać się bardziej deszczowe, właśnie za sprawą nurkujących niżów z nad Skandynawii i północno-wschodniego Atlantyku. Na Islandii z kolei objawią się cieplejsze od normy, za to zasobne w opady. Na Islandii z kolei objawią się cieplejszą od normy, za to zasobną w opady wiosną. Szczególnie mokra może być końcówka sezonu i początek lata. To był artykuł Roberta Marcinowicza opublikowany na stronie incus meteo kropka com. Artykuł opublikowany za zgodą Incus Meteo i za zgodą Roberta Marcinowicza, za co im serdecznie dziękuję. Jeżeli chcecie więcej takich artykułów, zapraszam na stronę obserwatorzy kropka info oraz Incus Meteo. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Czytał Paweł Błaszkowski. Pomóż w rozwoju tego kanału. Zostaw reakcję pod filmem, napisz komentarz, zasubskrybuj kanał. Możesz wesprzeć nas na YouTubie, Patronite bądź po prostu stawiając kawę. Za całe wsparcie dziękujemy. Zainstaluj monitor burz, aby być na bieżąco z sytuacją pogodową w Polsce. Nie daj się pogodzie zaskoczyć.